Odwieczne pytanie, co to znaczy być człowiekiem wierzącym? Czy bycie człowiekiem wierzącym to tylko przekonanie, że Pan Bóg istnieje? Kiedyś na roratach ksiądz zapytał małe dzieci, jak to było ze zwiastowaniem anielskim? I mały chłopiec do mikrofonu na jednym oddechu powiedział yy, i zawarł całą prawdę o zwiastowaniu Matce Bożej. Ze zwiastowaniem było tak, anioł Gabriel zeszedł z nieba i mówi: dzień dobry Marysiu, będziesz matką Syna Bożego. Maryja odpowiedziała: nie będę, a on jej na to, będziesz, będziesz. I wrócił do nieba. Ludzie się uśmiechnęli. Ksiądz lekko tylko skorygował. Powiedział: drogie dzieci, Maryja nie powiedziała nie będę. Zadała jedno pytanie, bo musiała zadać to pytanie. I jak to się stanie, skoro nie znam męża i mam być matką Syna Bożego? Więc to pytanie musiało paść, kiedy Archanioł Gabriel ją uspokoił niejako, że z Ducha Świętego pocznie się Syn Boży. Maryja od tej pory nie zadała ani jednego pytania Panu Bogu. A po ludzku mogłaby pytać, dlaczego musiałam rodzić Jezusa w skrajnym ubóstwie? Dlaczego musiałam uciekać do Egiptu przed krwawym Herodem? A dlaczego musiałam patrzeć na moment, jak skazują mi syna niesłusznie, jak go biczują, krzyżują? To są bardzo ludzkie pytania. A jestem przekonany, że każdy z nas kiedyś w swoim życiu, może nie raz, zadał pytanie Panu Bogu, dlaczego? Mamy wzór. Najcudowniejszy wzór, jakim jest Matka Najświętsza, bezgranicznego zawierzenia i zaufania Panu Bogu. I nie zawiodła się. Być wierzącym to nie znaczy tylko być przekonanym, że Bóg istnieje. To dużo, ale ciągle za mało. Być człowiekiem wierzącym to bezgranicznie zaufać do końca Panu Bogu. Tego się uczymy całe życie.